Poruszanie, załatwianie sobie egzaminu z wychowania fizycznego po znajomości. Przecież na przykład taka rzecz, no to dzieje się <laughs> praktycznie w każdej jednostce wojskowej, można kilku takich znaleźć. Bardzo mnie ta sprawa zainteresowała, no właśnie ze względu na to, dlaczego ta cenzura, dlaczego ktoś chce, żeby to nie wyszło na zewnątrz. No i cóż, no i właśnie, są równi i równiejsi. E, naklejki na drzwiach, na przykład tu jest Nora Kreta, właśnie na drzwiach, nie wiem, czy podejrzewanych osób akurat, które wyciągnęły to na zewnątrz, że niektóre osoby są pomawiane, że są szkalowane, różne rzeczy wychodzą, że były, że są prowadzone dwa, dwie, dwa ewidencje, dwie ewidencje czasu pracy, prawdziwa i nieprawdziwa, że jedni sobie mogą wcześniej wychodzić, że ludzie zamiast siedzieć w robocie pracują gdzieś tam sobie swoje, są niby w pracy, a tak naprawdę wykonują inne czynności.